No witam, witam w kolejnym odcinku z Polaka na Polskiej Wsi. Jak zwykle <clears throat> co drugi dzień wrzucam. Moż, może was trochę zdziwić mój stan konta, no i to, że nie ma puszki. Puszka ogólnie jest w garażu schowana. A pieniądze dlaczego takie małe? Było jeszcze mniej, ale coś tam się udało zarobić, więc przynajmniej przeżyję jakoś te wszystkie dni. Jeszcze poza odcinkiem akurat kosiłem y, zboże. Janusz wykaszał. To była też chyba pszenica, ale nie pamiętam już. Ale to była, to było o tutaj, o to pole. Dziś no to tylko właśnie stalerzować jedno pole. Chyba właśnie tą dziewiętnastkę. A potem tam zasiać mieszankę taką sobie zrobiłem na poplon. Tam jakiś rzepak mam, jakiś owies. Jeszcze coś tam starego, więc to wszystko takie te resztki. Opa. Jeszcze wam tutaj od razu pokażę, gdzie ja to zboże wysypałem, bo nadal na przyczepie jest owies, bo owies będzie na sprzedaż, dlatego stoi sobie na przyczepie, bo tak to bym już go wysypał. Ale sobie poczeka. O. Za dużo tej pszenicy nie ma. Myślałem, że lepszy będzie plon, ale najwyraźniej w tym roku będzie klepanie biedy. Ale się nie ma co zamartwiać, trzeba jechać dalej. Tutaj jeszcze filterek zmieniałem, bo cały brudny był. Dopiero właśnie tak jak sobie siedziałem wczoraj przy tej puszce i tam zdejmowałem, to właśnie zauważyłem, że to jest strasznie brudne. Kurde, nie w tą stronę. Dla różnorodności oczywiście też będę wstawiał czasem jakieś filmy z ciapkiem w roli głównej, ale póki co jest sześćdziesiątka, no to ją trzeba wykorzystać, żeby też popracować nowym nabytkiem. Chociaż powinno się powiedzieć na zabytek niż nabytek. Już ogólnie ustawiłem tutaj, poprzemieniałem. Jakim by to biegiem? Może z trójki. Ja tak dokładnie nie wiem, bo nigdy styczności w życiu z sześćdziesiątką i talerzówką nie miałem. Więc byście tam mogli napisać, jakim to się najczęściej biegiem robi. I czy wolnym, czy tym szybkim właśnie mi chodzi, że Na polowych czy na szosowych, czy jakoś tak to się tam mówi. Ogólnie w momentach mi się może trochę głos ściąć albo tak wyciszyć, bo troszeczkę chory jestem. W sensie jeszcze nie jestem chyba chory, ale wiecie, taki jakby tryb przed chorobą mi się włącza i to jeszcze najgorzej, bo jutro egzamin z polskiego, więc będzie ciekawie. Będę pewnie siedział tam i nie dość, że się modlił o to, żeby dobrze to napisać, to jeszcze żebym wytrzymał z tym katarem. Piękny zestaw, talerzówka po remoncie z... Może tutaj zaraz znajdę jakąś tabliczkę znamionową. Tutaj jakaś jest. Typ, cena szesnaście tysięcy złotych, no to nieźle kiedyś było, masa. Rok produkcji tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty trzeci chyba. I nowy zabytek, sześćdziesiątka z którego też roku? A nie, to jest pięćdziesiątka piątka siedemdziesiątego czwartego. Co chłop napisał? sześćdziesiątka, a sprzedam pięćdziesiątkę piątkę? Ogólnie tutaj stanąłem na chwilę i popatrzeć, wziąłem telefon, popatrzeć na internecie, co ja za składaka kupiłem. No okazało się, że to niezły bardzo składak, bo o, tutaj z tyłu zaczep jest od sześćdziesiątki. No tam tył też od sześćdziesiątki, ale yy, tak. Silnik mam bodajże od pięćdziesiątki piątki. Przednia oś też chyba od pięćdziesiątki piątki. No tutaj filtr no to też od pięćdziesiątki piątki. Więc niezłego składaka zakupiłem. Przerwę od koszenia zboża, a po prostu wrzucić coś innego niż tak ciągle jak zwykle robię, że trzy, trzy filmiki pod rząd to koszenie, a trzy dni po, a trzy filmiki potem to jest już jakaś właśnie talerzówka, jakieś rzepaki czy coś.
No jak mówiłem, różnorodność będzie. I wziąłem właśnie teraz sobie ciapka, którego oglądacie od początku serii, by to, co tam zasiałem ręcznie, żeby to mi nic tam, żadne dziadostwo nie, wy, nie wydziobało, ani nic. To się bronami zajedzie i będzie git. To ja to już dokończę pole, a póki co to się z wami żegnam. Nie wiem, ile dokładnie wyjdzie tego materiału, ale jak zwykle teraz jest poniedziałek, no to we środę. O, we środę, no to kurde, no to po matematyce będzie. No to po matyce, po matematyce, po egzaminie będę film nagrywał, to wam powiem, czy dobrze poszło, czy nie.